Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku. Witam Was na kolejnej lekcji języka tureckiego od podstaw. Dzisiaj omówimy słówka, które mogą Wam się przydać na wyjeździe do Turcji w hotelu. Ale zanim przejdziemy do rzeczy, to chciałabym Was serdecznie zaprosić do poprzednich lekcji, jeżeli jeszcze nie macie ich przyswojonych, a szczególnie do lekcji, w której omawiałam turecki alfabet. To jest bardzo ważne, żebyście ten turecki alfabet sobie przyswoili, bo wtedy nie będziecie mieli problemu z czytaniem żadnego tureckiego słowa. No dobrze, no to zaczynamy. Myślę, że nie ma co przedłużać. Zaczniemy od trochę łatwiejszych słówek, a później przejdziemy do trochę bardziej skomplikowanych zwrotów, ale nie martwcie się. Przygotowałam to tak, żeby było jak najłatwiejsze dla Was. Słówka, które będę omawiać, będą się Wam wyświetlać na ekranie, tak jak powinny być zapisane wraz z tłumaczeniem. Ja też będę się starała jak najwyraźniej je Wam czytać. Wszystkie te słówka będą w przypiętym komentarzu, więc tam sobie później zajrzyjcie i tam będą też podane linki do poprzednich lekcji. No dobrze, no to zaczynamy. Hotel to po turecku otel. Otel. No zaczęliśmy bardzo łatwo. Otel. Pokój. Oda. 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 Klucz to anahtar. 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 Winda, chociaż to słówko już było w poprzedniej lekcji, ale tutaj się może szczególnie przydać, więc powtarzam. Asansör. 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 I teraz przejdźmy do przedmiotów, które znajdują się w pokoju hotelowym. Łóżko to po turecku yatak. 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 Prześcieradło to çarşaf. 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 Kołdra to yorgan. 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 Poduszka yastık. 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 Ręcznik to havlu. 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 Kapcie takie jednorazowe, które dostaje się w hotelu, to terlik. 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 Papier toaletowy to po turecku tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı. Mydło to sabun. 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 Żel pod prysznic to duş jeli. Duş jeli. Duş jeli. Szampon to şampuan. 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 Suszarka do włosów to saç kurutma makinesi. Saç kurutma makinesi. Saç kurutma makinesi. Klimatyzacja to po turecku klima.
Klima. Telewizja to televizyon. Televizyon. Lampa to po turecku lamba. Lamba. I myślę jeszcze przydatne też słówko może być wieszak na ubrania. Askı. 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 I teraz, jak już znamy te słówka, to łatwo będzie nam zgłosić jakieś braki w pokoju. Na przykład, jeżeli chcemy powiedzieć, że w pokoju nie ma ręczników, to możemy powiedzieć odada havlu yok. Odada havlu yok. Odada havlu yok. Odada w pokoju, havlu ręcznik, yok nie ma. W pokoju nie ma ręcznika. I tutaj zamiast havlu oczywiście możecie wstawiać sobie inne słówka w zależności od potrzeby. Na przykład odada yastık yok. W pokoju nie ma poduszki. Odada terlik yok. W pokoju nie ma kapci. Albo możecie też powiedzieć to łatwiej, jeżeli czegoś potrzebujecie, możecie użyć słówka lazım. Havlu lazım. Potrzebuję ręcznika. Terlik lazım. Potrzebuję kapci. Askı lazım. Potrzebuję wieszaka. Z kolei jeżeli w pokoju nie działają jakieś sprzęty, to możecie powiedzieć na przykład odada klima çalışmıyor. Odada klima çalışmıyor. Odada klima çalışmıyor. Odada w pokoju, klima, klimatyzacja, çalışmıyor, nie działa. W pokoju nie działa klimatyzacja. Odada klima çalışmıyor. I tutaj znowu zamiast klima możecie wstawiać inne słówka w zależności od potrzeby. Na przykład odada lamba çalışmıyor. W pokoju nie działa lampa. Jeżeli z kolei chcecie, żeby posprzątano Wam pokój, to możecie powiedzieć oda temiz değil. Oda temiz değil. Oda temiz değil. Pokój nie jest czysty. Albo temizlik lazım. Temizlik lazım. Temizlik lazım. Potrzebne jest sprzątanie. Może być też Wam potrzebne hasło do Wi-Fi i o to możecie zapytać, mówiąc internet şifresi nedir? Internet şifresi nedir? Internet şifresi nedir? Jeżeli chcecie zapytać o to, o której będzie śniadanie, to mówicie kahvaltı ne zaman? Kahvaltı ne zaman? Kahvaltı ne zaman? Kahvaltı to śniadanie, ne zaman, kiedy. Jeżeli jesteście w hotelu na pełnym wyżywieniu, to oczywiście będą też inne posiłki poza śniadaniem. Lunch to öğle yemeği, öğle yemeği, öğle yemeği, a kolacja to akşam yemeği, akşam Yemeği, akşam yemeği. Możecie też w hotelu spotkać się z napisem sigara içmek yasaktır. To oznacza, że nie wolno palić papierosów. Sigara içmek yasaktır. Sigara içmek yasaktır. No i teraz myślę, że już trzeba przejść do bardziej skomplikowanych zwrotów. Jeżeli przychodzicie do hotelu, jesteście za wcześnie, nie jesteście pewni, czy pokój już jest gotowy, to możecie zapytać o to mówiąc oda hazır mı? Oda hazır mı? Oda hazır mı? Czy pokój jest gotowy? Podchodząc do recepcji, chcąc się w hotelu zameldować, możecie powiedzieć rezervasyonum var. Rezervasyonum var. Rezervasyonum var. Mam rezerwację. No chyba że tej rezerwacji nie macie, dopiero chcecie pytać o wolne pokoje, to możecie powiedzieć rezervasyonum yok. Rezervasyonum yok. Rezervasyonum yok. I możecie zapytać o wolne pokoje mówiąc boş odanız var mı? Boş odanız var mı? Boş odanız var mı? Czy są wolne pokoje? Pokój jednoosobowy to bir kişilik oda. Bir kişilik oda. Bir kişilik oda. Dwuosobowy iki kişilik oda. Iki kişilik oda. Iki kişilik oda. Z kolei jeżeli chcecie zatrzymać się we dwoje dorosłych i dziecko, to możecie powiedzieć iki yetişkin bir çocuk. Iki yetişkin bir çocuk. Iki yetişkin bir çocuk. Dwoje dorosłych, jedno dziecko. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, ile kosztuje doba w tym hotelu, to pytacie mówiąc bir gece ne kadar? Bir gece ne kadar? Bir gece ne kadar? Jeżeli chcecie dowiedzieć się, czy śniadanie jest w cenie, to pytacie kahvaltı dahil mi? Kahvaltı dahil mi? Kahvaltı dahil mi? Możecie też być ciekawi, czy w hotelu dostępny jest basen. Wtedy pytacie havuz var mı? Havuz var mı? Havuz var mı? Havuz to basen. Może Was też na przykład interesować pokój z widokiem na morze. Deniz manzaralı oda. Deniz manzaralı oda. Deniz manzaralı oda. Deniz to morze. A jeżeli już przyjdziecie do pokoju i na wejściu stwierdzicie, że ten pokój Wam nie odpowiada, to możecie powiedzieć oda iyi değil. Oda iyi değil. Oda iyi değil. Ten pokój nie jest dobry, nie podoba mi się. Lub po prostu odayı beğenmedim. Odayı beğenmedim. Odayı beğenmedim. Nie podoba mi się ten pokój. Możecie też powiedzieć, że chcecie pokój zmienić. Odayı değiştirmek istiyorum. Odayı değiştirmek istiyorum. Odayı değiştirmek istiyorum. Chcę zmienić pokój.
Może na przykład też się okazać, że w pokoju jest bardzo głośno, jest jakiś hałas za ścianą, za oknem. Wtedy możecie powiedzieć çok gürültü var. Çok gürültü var. Çok gürültü var. Jest duży hałas. Jeżeli słówko gürültü jest dla Was za trudne do zapamiętania, możecie też powiedzieć çok ses var. Çok ses var. Çok ses var. Jest głośno. Mogą być Wam też potrzebne takie rzeczy jak pranie i prasowanie. Serwis prania to çamaşır servisi. Çamaşır servisi. Çamaşır servisi. I jeżeli chcecie zgłosić, że potrzebujecie takiego serwisu prania, to mówicie çamaşır servisi lazım. Çamaşır servisi lazım. Albo jeżeli chcecie się dowiedzieć, czy w ogóle jest coś takiego dostępnego w hotelu, to çamaşır servisi var mı? Çamaşır servisi var mı? I to samo z prasowaniem. Ütü servisi. Ütü servisi. Ütü servisi. Ütü servisi var mı? Czy jest dostępne prasowanie w hotelu? Ütü servisi var mı? Albo potrzebuję prasowania. Ütü servisi lazım. Ütü servisi lazım. Albo po prostu ütü lazım. Ütü lazım. Jeżeli chcecie wymeldować się z hotelu, to mówicie çıkış yapmak istiyorum. Çıkış yapmak istiyorum. Çıkış yapmak istiyorum. Z kolei jeżeli potrzebna Wam będzie taksówka, to mówicie taksi çağırabilir misiniz? Taksi çağırabilir misiniz? Taksi çağırabilir misiniz? Czy mogliby Państwo zamówić taksówkę? Oczywiście można to powiedzieć łatwiej, po prostu taksi lazım. Potrzebuję taksówki. Taksi lazım. I to wszystkie słówka, jakie dla Was na dzisiaj przygotowałam. Myślę, że jest ich sporo. Jeżeli przyjdzie Wam jeszcze coś do głowy, coś, o czym ja zapomniałam, to piszcie oczywiście w komentarzach. Zaglądajcie do słówek w przypiętym komentarzu. Zapraszam też na poprzednie lekcje. Jeżeli ta lekcja Wam się przydała, podobała, to zostawiajcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie kanał, a my widzimy się znowu za tydzień w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Görüşürüz.